Cześć, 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 tu.
MimiTV.
Witajcie w kolejnym odcinku.
Dzisiaj mamy dla Was dwa zestawy Lego Ninjago. Może trochę to nowoczesne, ale dzisiaj mamy dla Was takie zestawy.
Tak, w tłumaczeniu Mimiego nowoczesne, czyli dla nas to jest nowość, ponieważ nigdy wcześniej nie mieliśmy Ninjago, więc jest to nowa seria dla nas, ale mamy nadzieję, że i Wam się spodoba.
Tak? Tak.
Mhm. A jakie to są zestawy?
Pierwszy zestaw to Elektromech, czyli tutaj ten pierwszy zestaw mamy.
Tak, to jest ten mniejszy.
Tutaj mamy ten pająk, skorpion, miejsce.
Pokaż pudełeczko może na początek.
O, tu, o te pudełko, to jest pierwszy zestaw.
A mamy. O, to jest ten zestaw o numerze siedemdziesiąt jeden siedemset czterdzieści.
To jest ten mniejszy. Tutaj mamy ten mniejszy, tutaj mamy instrukcję.
Mhm.
Instrukcje były dwie. Dwie paczki.
Tutaj mamy. O. I w skład tego mamy mecha, pojazd oraz y, w, mm, jakiś posąg, tak? Jakąś figurkę y, ze złotym mieczem.
No.
Oraz dwie mini figurki.
A, a moim zdaniem ten złoty miecz, y, ja go nazywam tak, klepsydra złotego czasu go nazywam.
Mhm, to jest twoja nazwa, bardzo ładna nazwa. Były dwie paczuszki, tak?
Tak.
Mamy dwie instrukcje.
Tu,
Dobra, to ja trochę tak od, od drugiej strony. Najpierw jest instrukcja mecha.
czyli elektromech.
Mhm.
A mi się wydaje, że to jest po prostu mech, a te auto to elektro. Mi się wydaje.
Mhm.
Albo to, to.
A druga instrukcja to jest pojazdu.
Tak.
Oraz właśnie tej złotej figurki.
I on, i ten pojazd, nie wspomnieliśmy, że pojazd strzela.
To za chwilę pokażemy dokładnie.
Też pojazd to jest tak dla, dla nas nowość, bo jeszcze nic u nas nie strzelało.
O, tu jest akurat punkt, gdzie pokazane jest, co trzeba zrobić, żeby strzelił.
Tak, tutaj taki mały czerwony dinksior. Popchnąć.
No i nasza złota figurka.
A według mnie klepsydra złotego czasu, moim zdaniem,
Mhm. Zestaw nie jest duży, ma sto, sto sześć elementów.
sto sześć elementów. I, I nawet sam liczyłem, sam liczyłem elementy.
Mhm. Yy, I też wielkościowo nie jest duży.
Tak.
Yy, mamy tu porównanie do drugiego zestawu, jest o połowę mniejszy. Wysokości ma około piętnaście centymetrów, a szerokości, jakby mu ramiona rozszerzył, to szesnaście centymetrów.
Mhm.
Mhm, dobra, pokaż go bliżej, tego małego.
Ok, no i co o nim powiesz? Co się tu dzieje? Co można ruszać?
Ten mały mech y, może ruszać nogami w pełnej dalekości, tylko tak, na przykład powiedzmy o tak nie ustanie, ciągle się przewraca tylko w innych pozycjach, a tak to nogi pełnoobrotowe, y, y, nie, nie w ten.
Mhm.
Funkcji nie było y, podanych w aplikacji, ale dziwne, jednej funkcji, że nie było tam podanej, obraca się trzysta sześćdziesiąt stopni cały.
Tak, obraca się dookoła całej swojej osi. Mhm.
Tylko tutaj miecze odpadają, bo też tu są z tyłu zapasowe.
Mhm.
Rękami też może dużo ruszać. O, tylko też odpadają.
Czasem odpadnie.
Mhm. Jedna ma na sobie miecz, a druga piłę.
Mhm.
Tak samo jak w drugim robocie, również jedna ma.
I piła też się obkręca, tak?
Tak, tak samo jak w drugim robocie.
Mhm.
Jedna, jedna piła, jedna miecz. W drugim robocie identycznie.
I minifigurka, która nim steruje.
Tak.
Mhm. A jego przeciwnik?
Jego przeciwnik to ten oto pojazd. Jeszcze nie pokazaliśmy, jak strzela. Spójrzcie. Taki mały dinkcior i tak lekko się strzela, a patrzcie, jak mocno.
Auć. <laughs> Zdecydowanie mocno. Mhm. I też jakiś miecz w ręku do walki wręcz.
Bardziej piracki prędzej.
Mhm. No i jeszcze pokaż nam e, ten złoty, o który oni walczą. O, i tak wygląda.
I jeszcze mamy w tym zestawie takiego oto skorpiona na skale. Prędzej na jakimś kamieniu bagnistym czy coś, a tutaj na skale pajączek.
Mhm. Pajączek i skorpion.
Co? Co, skorpion? Nie chcesz się mnie jeść? Mm, oszczędzę cię.
Dobra, to jest nasz pierwszy, mniejszy zestaw oraz teraz przechodzimy do,
Oraz gigantomech.
do dużego.
Gigantmech. Sio, sio, sio
Przesuńmy sobie ich na bok, tak. I tu mamy już większy, fajniejszy.
I, i, a mój plus, jeden z, do tego zestawu, jeden z plusów jest taki, że, że w tym zestawie mamy ekskluzywną figurkę.
Mhm.
Taką złotą. Nawet, nawet ma posąg swój.
Tak jest.
Ma dwa miecze z tyłu, jest cała złota. I, I mówiąc skromnym zdaniem, to jest ta figurka, która była w tamtym megamechu, tym mniejszym elektromechu.
Mhm.
To jest ta sama, tylko ze złota.
Mhm. Tak jest. Dobra, pokaż nam jeszcze pudełko, bo pudła też pokazujemy. Pudło jest znacznie większe.
Tak, znacznie.
Zestaw o numerze siedemdziesiąt jeden siedemset trzydzieści osiem.
Zane Titan Mech Battle z angielskiego, jak dobrze przeczytałem.
Jest instrukcja również dość duża.
No, zestaw ma już więcej klocków, bo około osiemset,
osiemset czterdzieści elementów.
jakoś tak.
A, a kroków w instrukcji zaraz wam powiem.
Hmm.
A kroków w instrukcji jest trzysta dwadzieścia siedem kroków w zestawie.
Hmm. Instrukcja jest fajna, bo jest na wielkości gazetki, książeczki.
No.
Fajne przedstawienie. Tu mamy sześć paczek.
Tak.
W każdym.
Pierwsza do trochę korpusa i dwóch chłopków, druga do reszty korpusa i dwóch chłopków, trzecia do jednej nogi, czwarta do drugiej nogi, piąta do ramion i, i trochę robota.
Mhm.
Powiem, że tu też są jakieś dodatki do robota, a trzecia do, znaczy szósta do całej reszty.
Mhm. Tak. Do końcówki rąk, tak? Zakończenia rąk i do głowy.
Do, do, gło-, do głowy.
Mhm. Sześć paczuszek, tak. Tylko tak sobie przelecimy na szybko.
No to jest budowa nogi.
O, tu.
I, I moim plusem jest to, że nogi są super łatwe w budowie. Więc jeśli ktoś z was będzie budował nogi, to nie ma z nimi żadnego problemu tak naprawdę.
Mhm.
Tylko ja miałam jeden mały problem z, z jedną nogą, bo...
A tu mamy jeszcze, przepraszam, że ci przerwę, inne zestawy z tej serii.
No. I on, i one również mają eksplozywne figurki, wszystkie. I ten, i ten, i ten.
Tak, to jest nasz zestaw. I tu jeszcze są trzy pozostałe. Łącznie są cztery z tej serii.
Tak.
Mhm.
Ja, ale nie wspomnieliśmy, że ten statek kosmiczny, czy jakiś tam, on strzela os-, ośmioma strzałami. Os ośmioma strzałami strzela, więc to jest mój duży plus dla tego zestawu.
Mhm. Może kiedyś go upolujemy.
Mhm.
Mhm. Dobra, instrukcja na bok. Tu mamy jeszcze na pudle pokazane części ruchome mecha, czyli kolana zginane, tak.
Mniej więcej, bo jeszcze są, bo jeszcze jest na pewno wiele więcej funkcji.
Tutaj mamy pokazane, gdzie nacisnąć, żeby mógł wystrzelić.
Tak. Tylko to jest mój również minus ze strzelaniem, że, że czasami nie strzeli. O, to tam, tylko czasami zdarzy się małe szczęście, że strzeli, a tak to jest bardzo trudno strzelać. Czasami potrzeba nawet bardzo dużo siły, by nim strzelić.
A tu mamy jeszcze wielkość dwadzieścia sześć centymetrów wysoki. Hmm.
Mhm.
Dobra, a teraz go pokażmy sobie. O, tak się nam prezentuje w okazałości całej.
Konstrukcji.
Tutaj mamy miejsce dla ninży.
Mhm.
Jak dobrze pamiętam, to Zane tam siedzi, ale mogę się mylić.
Zane to bardziej mi się wydaje, że to ten.
A, to przepraszam, mylę się, ok.
Ten to był chyba Zane, mi się wydaje.
Dobra, ale zaraz zobaczymy, bo my tu mamy spis na kartonie.
Mhm.
O!
Dobrze mówię?
Nie, ja jednak miałem rację. Biały to Zane.
A drugi?
Złoty to jakiś J Legacy. Później mamy dwa ninja duchy, tak?
Mhm.
Gultar i Soul Ratcher jakoś. Jakoś tak. Przepraszam za mój angielski, ale dawno nie używany. No dobra. I co tu mamy? Co się w nim rusza?
Ruszają się ręce, tak, wszędzie ruszają się.
Mhm, niemal w każdą stronę.
Nawet tutaj się ruszają. I miałam też problem mały z montacją rąk tych.
Mhm.
Tutaj rąk miałem mały problem z montacją. Jeden ma miecz na ręce, tak samo jak w tamtym bocie.
Mhm.
Jeden ma rękę, a jeden piłę.
Mhm.
Y, miecz mu się rusza, można tak go złożyć, można go złożyć tam do tyłu.
Pokaż go bokiem.
Pium, pium, pium,
Mogli zobaczyć. O. A, i miecz mu się w ten sposób chowa.
pium. I może z pięści komuś dać łatwo.
A nogi jak mu się ruszają?
A nogi.
I w kolanie też. Mhm.
Jeszcze stopa.
I stopa się rusza.
I jeszcze mamy plus otwierajny. Spójrzcie, gdy dobrze się przyjrzycie, można otworzyć tutaj takie oto laserki. Pip, pip, o, i otwarte.
Mhm.
I może jest robot łata. Latomat!
I poleciał.
O, i nie wspomnieliśmy jeszcze o tym, bo już widać, że łuk sam wypadł, więc już można wspomnieć, że tutaj jest przyczepka na różne rzeczy.
Dobra, to teraz zobaczymy, czy ten strzela. Tamten strzelał, a ten? Spróbujmy.
Trzeba chwilę mocno.
No i co? Pójdzie czy nie pójdzie?
Może muszę na chwilę to odczepić, bo trochę trudno się tym strzela. I o, jak zwykle przytrzymałem. Jeszcze.
Do skutku. Uda się czy się nie uda?
Jeszcze raz spróbuj. O.
Auć! Poszło! Jak?
Poszło, a trochę trudno, ale poszło.
Tak, jak już wystrzeli, to leci z pełną prędkością. I z pełną siłą.
Mhm.
Mhm. Jest to może mały minus tego zestawu, tak?
Tak. I jeszcze jest drugi minus, y, tuż na strzale tak naprawdę. Tutaj to często odpada i trudno to potem nam przymontować.
Mhm. Mhm. A jeszcze tak, jak tak patrzymy na niego sobie z bliska, jak nam ten chłopak wychodzi? Jak można go wyjąć albo włożyć?
Y, wyjąć można go ewentualnie, o, tylko go wycisnąć.
W ten sposób? A ja,
Ale nie wiem, jak on może tu się ześliznąć, ewentualnie o zjeżdżalnia i
a ja myślałem...
A nie ma tego otwieranego? Tej klapy? Z przodu?
Jakiej klapy? Gdzie?
No.
Nie, tego nie ma otwieranego.
To nie jest otwierane?
Mm-mm, tylko tak się leciutko poruszy. Mm. Tylko to jeszcze się rusza, ale to już nic.
O, no dobra, czyli tata się mylił.
Chy- chyba że ewentualnie tak. On se tutaj. Łop, jahu. I tutaj se na tej zjeżdżalni.
Mhm.
Czekaj. Ja, jahu. Pum, au. I się przewrócił chłop.
Mhm. Dobra. To teraz sobie zróbmy porównanie dwóch. Wiadomo, że wielkościowo no, to jest duża różnica.
Mm.
A który zestaw Ci się bardziej podoba albo mniej? A może są równe do zabawy? Jak myślisz?
Mm. Bardziej mi chyba się podoba ten, ten gigant, bo y, o nim marzyłem i w ogóle o nim marzyłem, y, odkąd ten zestaw dostałem. Marzyłem o nim, ale tak naprawdę to tylko krótko, bo tam no, tydzień temu, może dwa go tego do zestawu dostałem i szybko go dostałem.
Mhm. Dobra.
A to dzięki y, życzeniu na fontannie życzeń spełniło się.
No, no to jak będziecie mijać jakąś fontannę, pomyślcie o takim zestawie, a na pewno się spełni.
Jak to będzie fontanna życzeń oczywiście.
Każda fontanna jest fontanną życzeń. Eee, dobra, a moim zdaniem połączenie tych dwóch zestawów daje najlepszy efekt.
Tak.
Bo wtedy walka tych dwóch tytanów to jest najlepsza zabawa.
Tak, bo w sumie tam tytan kontra dwa duchy to jest tak naprawdę żadna walka.
Mhm.
Oto tam bum, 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 bum. O, i pokonani.
I po zabawie. Dobra. Eee, ogólna ocena obydwu zestawów od jeden do dziesięciu.
Yy, dziesięć, dziewięć.
dziesięć, dziewięć. No, bym...
No dobra, może ten dziewięć, ten dziesięć. Albo, no może i obydwa dziewięć.
Dwie dziewiątki damy, dobra, bo duży też ma jakieś tam wady, więc nie jest idealny. Więc dwie dziewiątki jak najbardziej zasłużenie.
To może teraz pokażemy nasze minusy do nich.
Tak? Jeszcze masz jakieś minusy?
Mhm. No to co mówiłem, że tutaj obydwa. <clears throat> Drugi minus to taki, że palce mogą odpadać, jak za dużo nimi ruszamy, o, lekko wypadają. Ale nie zawsze, wystarczy, że dobry klocek z tych wybierzemy lub z tych i już dobrze. Wystarczy, że dobry z nich wybierzemy.
Mhm.
A ostatni minus to, że jest troszeczkę niestabilny. Jak, jak już źle nogi ustawimy, powiedzmy, czekajcie, o, na przykład tak, o, o i prawie się przewraca. On, on nie zawsze dobrze ustoi. Nie, za, nie zawsze w dobrej formie jest, żeby ustać.
Mhm. A mniejszy ma jakieś minusy?
A, a mniejszy ma minusy, że jak się nim lekko podrzuci czy coś, to miecze mu odpadają tylne.
Twoim zdaniem?
Drugi minus to, że jak skądś spadnie, to mogą mu ręce odpaść.
A trzeci... Hmm, trzeciego w sumie chyba nie mam. No trzeci to jest taki, że fryzura temu odpada często. Pym! O, nawet się nie podniesie, żeby mu ją wyjąć.
Mhm.
Jeszcze mam do was pytanie. Jeśli ktoś z was wie, jak nazywa się ta fryzura, to napiszcie w komentarzach.
Jak nazywa się ta fryzura?
Mhm. Takie coś.
No dobra, zobaczymy, czy ktoś nam odpowie na to trudne pytanie.
Tak.
Dobra, a teraz już kończymy, prosząc Was o
Łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
pewnie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!
Uwaga, zapomnieliśmy jednej rzeczy.
Tak. Mojej fajnej przebudowy auta w pistolet.
Mhm.
Pistolet strzelający.
Mimi zmienił pojazd w pistolet w swojej własnej wersji.
O taki. Zapasy. Tak. Zapasy również tam zostały parę.
Mhm.
I możemy z łatwością strzelać. Możemy wstrzymać i to jest trochę trudniej, bo trzeba kciuka zabrać i dopiero strzelić. Więc można z łatwością tak zrobić. <laughs> Można strzelać.
No.
I popatrzcie.
Strzel do widzów.
I robot prawie dostał. I można, i można się bawić w pistoleta. Że ma się pistolet. I już można się w policję bawić.
Mm. I już nie tylko roboty, ale i policja. No dobra.
Właśnie.
To taki mały bonus.
Tak.
Pa!
Pa!